Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, dzisiaj nawet nie będę wspominał o kolorach, bo jak widzicie, warunki partyzanckie, a dość, że moja gęba jest cała purpurowa. Państwo pytacie mnie o stan zdrowia, czy żartuję, czy rzeczywiście walczę. Proszę Państwa, no nie, nie żartuję, walczę od kilku dni, ale oczywiście nie z żadnymi tam greckimi literkami, ale pospolitą głupotą, czyli przeziębieniem, które się dokonało, dopełniło na legendarnym, mitycznym, kultowym już garaże warsztacie przy kwestii domykania dachu. Dziękuję Państwu bardzo za troskę, dziękuję za pytania, ale jeśli rzeczywiście przynajmniej część z Państwa jest zainteresowana moim stanem zdrowia, to uspokajam, zwykłe, normalne przeziębienie już jest lepiej. Trwa to trzeci czy czwarty dzień, no to zgodnie z regułami, zasadami gry jeszcze 3 dni i będzie po wszystkim, a to, że nie jest najgorzej, świadczy o tym też, że właśnie wracam z wokandy, proszę Państwa, wokandy w Warszawie. Dziecko mi trochę pomogło, bo rano to rzeczywiście się fatalnie czułem, także średnio byłem w stanie prowadzić. W jedną stronę dziecko mnie przytaszczyło na tą wokandę, a z drugiej już wracam sam. No to jak wspominałem, gęba spocona, brzydszy dwa razy bardziej niż zwykle, no ale to działają te wszystkie tam specyfiki rozgrzewająco, antybiotyczne, bo to jest takie przeziębienie połączone z jakąś tam infekcją bakteryjną. Ogólnie rzecz ujmując, proszę Państwa, normalna normalność, <clears throat> przepraszam, covidek, taka jaką mieliśmy jeszcze 2 lata temu. Nie ma nad czym się użalać, nie ma z czego robić histerii, ale oczywiście też, to ja cały czas powtarzam, chociaż moja głupota jest tak daleko idąca, że nie słucham najbardziej istotnych i mądrych rad, czy to własnych, czy ludzi mających więcej rozumu ode mnie. No niestety złamałem wszelkie możliwe zasady, zachowałem się całkowicie nieodpowiedzialnie i to są koszty, no ale ja te koszty też wkalkulowałem. No, nie mogłem pozwolić po tym, co wykonałem przez tyle czasu, bo cała ta praca poszła na marno. Serce by mi pękło, gdyby to się okazało, że za chwilę coś zaczęło gnić to, co już praktycznie było postawione, a wystarczyło poświęcić pół dnia, żeby było gotowe. Proszę Państwa, wokanda dotyczy spraw ze znanym celebrytą, znanym również z tego, że sprzeczamy się od kilku lat i muszę Państwu powiedzieć, że nie mogę mówić o tym, co się stało na sali sądowej, bo celebryta wyciągnął w końcu wnioski jakieś, przynajmniej podstawowe, i nie złożył wniosku o odtajnienie Czy nadanie trybu jawnego rozprawie. Tego, proszę Państwa, nie można mylić z jakimiś tajnymi rozprawami. Jest po prostu z urzędu, jeśli chodzi o artykuły z prywatnego aktu oskarżenia, czyli tam 212 czy 216 z urzędu, z mocy prawa jest takiej rozprawie nadawany tryb niejawny <coughs> i można go znieść tylko i wyłącznie na wniosek oskarżyciela. No, jest to logiczne, proszę Państwa, jeśli rzecz dotyczy znieważenia czy zniesławienia, to nie każdy sobie życzy, aby ta sprawa była publicznie roztrząsana. Proszę Państwa, miłe zaskoczenie polega na tym, że jak Państwo wiecie, ja jestem weteranem, jeżeli chodzi o sale sądowe i wszystko się praktycznie zaczęło, chociaż nie, zaczęło się od pana Bronka Komorowskiego, a pan drugi celebryta to już była kontynuacja. No i proszę Państwa, komfort, niesamowity komfort na sali sądowej. To znaczy komfort polegający na tym, że nikt się na Was nie drze, a to nie jest, proszę Państwa, wcale takie oczywiste. Najczęściej bywa odwrotnie, że sędziowie sobie pozwalają na uszczypliwości, nawet na agresywne uwagi, czy na ustawianie procesu. Nie wiem, czy Państwu kiedyś opowiadałem, pewnie gdzieś w felietonach o tym wspominałem, że była sędzia, która mówiła wprost: oto mamy przed sobą wybitną postać wrażliwego człowieka, który tyle dobrego zrobił dla dzieci i tak dalej. I padło tu sformułowanie, chyba wszyscy Państwo się zgromadzeni na tej sali się z tym zgodzą. No to Państwo wiecie już, jaki był dalszy przebieg tego postępowania. Proszę Państwa, a tutaj sędzia pozwoliła mówić o wszystkim, co chciałem, w jaki sposób chciałem, przyjmowała argumenty, rozpoznawała w normalnym trybie wnioski, bez jakiejś skwaszonej miny. I to ja nie mogę oczywiście mówić o tym, co się działo na sali sądowej w związku z trybem niejawnym, w takim sensie, że nie mogę zdradzać ani jednego słowa, które tam padło i nie zamierzam tego robić. Natomiast sam tryb postępowania, no proszę Państwa, to jest naprawdę rzadkość. Już uczestniczyłem w kilkunastu postępowaniach i to jest jedno z trzech, z czterech, gdzie mogę powiedzieć, że jeśli tak by wyglądały sądy, tak by wyglądały postępowania sądowe, no to proszę Państwa, wszystkie te reformy, czy to z jednej, czy z drugiej strony, byłyby kompletnie zbędne. Ale ja też cały czas powtarzam, że sądy to sędziowie. Nie ma w Polsce prawa, nie ma w Polsce jakiejś procedury, są sędziowie. I jeśli sędzia respektuje przepisy, do których się powinien opierać, a w tym przypadku jest kodeks karny i kodeks postępowania karnego, i przy tym zachowuje się jak człowiek, czyli zachowuje się po prostu profesjonalnie, bez emocji, z dystansem odpowiednim, oczywiście do obu stron procesowych, bo to nie jest tak, że ja oczekuję, że ktoś ze składu orzekającego będzie mnie nosił na rękach po sali sądowej. No, oczekuję tylko właśnie tego, co nazywam komfortem w postępowaniu, mianowicie pełnej swobody wypowiedzi, możliwości poważnego rozpatrzenia wniosków dowodowych i tak dalej, i tak dalej. A to jest, proszę Państwa, niestety rzadkość i mówię to z perspektywy człowieka, który już naprawdę sporo, sporo widział. Tak czy inaczej, proszę Państwa, nie polecam, choćby najbardziej fantastyczni sędziowie prowadzili postępowania, nie polecam procesów sądowych, bo to jest tak, następna teza, którą bardzo często powtarzam, że im wyżej, tym gorzej. To znaczy bardzo często zdarza się w ten sposób, że sądy pierwszej instancji wydają rozsądne wyroki. Tak było w przypadku tego słynnego procesu w Złotoryi, gdzie ten wyrok, mimo że on nie był w pełni dla mnie korzystny, bo jak Państwo pamiętacie, jak nie to powiem, że ja tam zostałem uznany winnym znieważenia celebryty, to później sądy wyższej instancji, ale oczywiście uwolniony od wszystkich zarzutów zniesławienia i fundacji, którą celebryta prowadził, i samego celebryty, to później sądy drugiej instancji robią z takich wyroków miazgę i to wbrew przepisom kodeksu karnego czy kodeksu postępowania karnego. To jest niestety bardzo, bardzo częste zjawisko, a bierze to się stąd, że mamy do czynienia z selekcją negatywną, czyli im wyżej, tym gorzej. Jeśli coś dobrego się dzieje, proszę Państwa, w sądownictwie polskim, no to dzieje się na najniższym szczeblu, czy na poziomie sądów rejonowych. Ja już nie mówię o tym, co się dzieje w sądach najwyższych, czyli w tych izbach odwoławczych, kasacyjnych i tak dalej, bo teraz to się tam w ogóle to wszystko pozmieniało, ale się pozmieniało, jak mówił klasyk, tyle się pozmieniało, żeby wszystko było po staremu. Państwo możecie się pewnie dziwić, że ja opowiadam takie dziwne właśnie rzeczy, że jak to, że nagle ktoś docenia, czy robi wielkie oczy w związku z tym, że na sali sądowej dzieją się rzeczy, które tak naprawdę powinny się dziać. Proszę Państwa, teoria teorią, te wszystkie występy prawnych celebrytów, matczaków, innych Iustitii, no zresztą to dotyczy wszystkich stron. No, to przy pewnym szacunku dla Ordo Iuris, które podejmuje niekiedy słuszne inicjatywy, to tam też się dzieją różne cuda i przegięcia w drugą stronę. I że przy tym wszystkim no, taki szeregowy uczestnik postępowania nagle docenia to, że na sali sądowej się dzieje tak, jak się powinno dziać. Proszę Państwa, to wszystko wynika z praktyki.
Ja właściwie po pierwszym kontakcie ze składem orzekającym wiem, w jakim kierunku potoczy się postępowanie i to, proszę Państwa, widać gołym okiem, to widać od razu. Niemalże po pierwszych decyzjach sądu, po pierwszych sformułowaniach, po pierwszych słowach, jakie składy orzekające kierują, czy czasami rzucają w stronę uczestników postępowania, wiadomo, jak to postępowanie się potoczy. No tutaj nie mogę, jeszcze raz powtórzę, nie mogę mówić o tym, co się tam działo i nie mogę też mówić, jakie mam przeczucia, jeżeli chodzi o potoczenie się postępowania. Natomiast, proszę Państwa, jeśli już kiedyś będziecie mieli to nieszczęście, że staniecie przed sądem w jakiejkolwiek sprawie i w jakiejkolwiek strony, czy będziecie oskarżycielami, czy oskarżonymi, czy pozwanymi, czy powodami, czy będzie ta sprawa dotyczyła jakichś kwestii administracyjnych, spadkowych i tak dalej, no to pierwsze, co zróbcie, to trzymajcie kciuki, żebyście trafili na sędziego. Bo od tego się wszystko zaczyna i na tym wszystko się kończy. No, w tym przypadku no, zgrzeszyłbym ciężko i śmiertelnie, gdybym powiedział, że losowanie było dla mnie nieszczęśliwe. Było bardzo szczęśliwe, postępowanie naprawdę prowadzone z pełnym profesjonalizmem. No, proszę Państwa, ja przepraszam najmocniej, że może nadmiernie się podniecam tym, co zobaczyłem i co usłyszałem, a przecież jeszcze do orzeczenia to jest kupę czasu i Bóg jedyny wie, jak to się potoczy dalej, ale już naprawdę za sam komfort, o ile to w ogóle można użyć takiego sformułowania w kontekście postępowania karnego, sam komfort w odniesieniu do możliwości przedstawienia swojej argumentacji, do możliwości przedstawienia linii obrony, profesjonalizm sądu, no to nisko chylę czoła, bo to jest naprawdę rzecz, która się w polskim sądownictwie, w polskich sądach no, spotyka bardzo rzadko, chociaż oczywiście zgodzę się z każdą uwagą, która będzie głosić, że to powinna być norma. Proszę Państwa, wszyscy wiemy, co powinno być normą, a w praktyce wygląda to zupełnie inaczej i tutaj nie mam najmniejszych zastrzeżeń co do tego, w jaki sposób to postępowanie jest do tej pory prowadzone i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej. Tak czy inaczej, proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, nie wierzymy również pozorom, bo życie się toczy, również życie procesowe w rozmaitych kierunkach i tu jeszcze nie jedna Nie jedna zwrotna może nastąpić. Ja już się nauczyłem, że nie należy się podniecać czymkolwiek, ogłaszać triumfu, ani załamywać rąk, bo to wszystko wokanda weryfikuje. Tak czy inaczej, proszę Państwa, jeszcze jedna też uwaga. Ten człowiek, który prześladował, a de facto gnoił w życiu publicznym wiele osób, za co zresztą też zapłacił wyrokami, w tym wyrokami karnymi, nie jest żadną figurą, nie jest taką figurą, której należy się bać i której się wydaje, że może komukolwiek zamknąć usta. To oczywiście się nie zmieni. Państwo pewnie zauważyliście, jak ja używam formuły, że w ogóle nie pada nazwisko celebryty, chociaż wszyscy wiemy, o jaką celebrytę chodzi, a nie robię tego z bardzo prostego powodu, ponieważ mnie ten temat już kompletnie mierzi, kompletnie, kompletnie nudzi i zupełnie mi nie zależy na tym, aby być kojarzonym ciągle z tym samym jednym tematem i z tym samym jednym celebrytą. Tym bardziej, że proszę Państwa, nieskromnie powiem, ja praktycznie wyłożyłem wszystkie argumenty na tacy instytucjom państwowym, które się powinni tą rzekomo charytatywną działalnością tego pana zająć, a przede wszystkim powinny się tym zająć instytucje fiskalne, tak to nazwijmy. Proszę Państwa, wniosek generalny, jeśli już macie trafić na salę sądową, to życzę Wam takich składów orzekających, z jakim dzisiaj, może to dziwnie zabrzmi, miałem przyjemność współpracować, czy pracować, no współpracować to za dużo, za dużo powiedziane. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.